Powiedzmy trzy z tej i trzy z tej. Przeciągnięty został sznurek i następnie ta krokiew została leciutko tak jakby do tego sznurka podniesiona, bo po przymocowaniu przed montażem tych krokwi była opuszczona jakieś pięć milimetrów, więc została uniesiona do góry na stemplu, a po to, żeby była bardziej stabilna przy montażu tych krokwi bocznych. I tak to wygląda tutaj. Tak to wszystko jest dopasowane. Tutaj tworzy nam to całą płaszczyznę. Jeżeli wszystko jest zgrane, równo wycięte, to powinno się to wszystko tutaj zejść, tak jak widać. Jest ten ścisk jeszcze tutaj, bo mam tylko przyłapane na dwa gwoździe tutaj. Małe, przyjdą jeszcze z tej strony właśnie gwoździe, nie w śruby talerzowe. Gwoździa to dlatego, bo łepek jest troszkę mniejszy i się ułoży przy przybijaniu, czyli przyjdą dwa gwoździe wystarczająco, tutaj i tutaj. Dwie trzydziestki. No i teraz tutaj góra. Ta krokiew jest dodatkowo. Jest ona grubsza. Tam jest zrobiona płatew kalenicowa. Ścięta oczywiście, to jest przybite do niej. I tu tworzy takie ramię, które trzyma tak jakby dodatkowo tą krokiew, oprócz tego, że te krokwie narożne, oprócz tego, że te dwie trzymają, to jeszcze jest dodatkowo zrobiona ta. Oczywiście tego nie ma w konstrukcji, nie zaszkodzi dodać to. Z dołu mocowanie tych krokwi koszowych razem do kupy było dwoma gwoździami trzydziestki z tej, dwie trzydziestki z tej. I tak to wygląda. Zejście tutaj jest, wiadomo, że jest tam malutka szparka, by trzeba było to dokładnie wyciąć, ale piłą motorową nie jest to tak łatwo. Można zrobić wgłębienie, trzeba było tam przymierzać i tak dalej. W każdym bądź razie tak to wygląda tutaj. Jest to docięte. Zostało jeszcze zrobienie tutaj dwóch krokwi, zrobienie, przymocowanie ich właśnie, najdłuższych. Ale dzisiaj H D S-em zostaną wrzucone tutaj krokwie na garaż i płatew kalenicowa, która jest już zrobiona, i te dwie krokwie, a następnie trzeba będzie je przymocować. Tak to wygląda. Czy warto to ścinać? Yy, pewnie ktoś powie, po co się tak trudzić. No ale zawsze to jest jakoś jakieś wyzwanie i poznanie nowej jakiejś tam techniki. Oczywiście zajmuje to też więcej czasu, bo trzeba wyciąć odpowiedni kąt i tak dalej. Dobra, przejdziemy teraz na dół, tam u góry pokażę, jak tam jest mocowane u góry łączenie tych krokwi.
Tak to jest tutaj dopasowane. Pokazuję to z bliska, nie z odległości tam dwudziestu metrów z dołu. Oczywiście wiadomo, że lepiej jak nie ma sęku, bo ten sęk później wyleci, ale w niczym to nie przeszkadza. Będzie dziura, trudno. Dobra. Dla bardziej wścibskich oglądających, <laughs> którzy szukają dziury. Oczywiście nikt nie jest doskonały, zawsze może coś tam nie pasować, ale tak jak mówiłem, to jest złudzenie. To jest ubrudzone smarem, dlatego wydawało się, że tutaj jest dziura. To są krokwie szczytowe. Jedna, i jedna z tej strony, dwie z tej strony, dwie z tamtej są tak samo zrobione. Tak jak widać, to pasuje. Zostały one przykręcone tym razem dwoma wkrętami mniejszymi z tej i dwoma z tamtej. A to dlatego, że był świeży szczyt i jakby się przybijało gwoździe, mogłoby po prostu tam wyłupać ten suporec, który jest przyklejony. Ona sobie tu odstaje, bo jest krzywa i ciągnie ją na tamtą stronę, ale jak to wszystko podeschnie, to jak widać tutaj jest do muru, wyprostuje się tutaj łatami pod spodem w odległości na środku i później z tamtej strony na końcu, żeby uzyskać wymiary osiemdziesiąt dwa między krokwiami. Mocowane to jest, tak jak tutaj widać, czterema gwoździami sto dwadzieścia pięć. Dwa w tamtą, dwa w tą i zagięte na skobel wbite. Najprostsze, najłatwiejsze i najtańsze rozwiązanie. Tak mi się wydaje. Nie ma potrzeby tu wiercenia śrub i tak dalej. I mocowanie. Mocowanie tego gwoździa ostatniego też właśnie trzeba zwrócić uwagę, żeby on był lekko przesunięty w bok, ponieważ tutaj będzie gwóźdź łaty kalamicowej i będzie stał on, ten gwóźdź, na przeszkodzie. Będziemy wiercić przez niego, nie będzie nic trzymało. A tak troszeczkę z boku. Teraz trzeba będzie dopasować tamte. To zaraz pokażę. Po złączeniu tych krokwi, tam są jeszcze nie wszystkie, dlatego nie pasują niektóre tam, tamte są w ogóle nie włożone, tamte, ale przyjdzie czas i na nie. I tak jak teraz tutaj mamy to złączenie, najprościej ścisk, po co tu walić? Trochę dalej. Ona już jest wygięta w moją stronę, dlatego docisnę tutaj dół. W zupełności to wystarczy. Tam dobiję. I co? Tak jak widać tutaj to jest na równo. Tutaj troszeczkę wystaje, zaledwie tam dwa milimetry. Wynika to z grubości, bo wymiar był cały czas taki sam robiony. Z grubości, różnicy grubości krokwi, dlatego po prostu można to zeszlifować, bo wierzchołek i tak wyjdzie w tym miejscu, co powinien wyjść, a to jest po prostu tak jakby nadmateriał. No i leciutko z boku, żeby nie było na środku.
Co, zaginamy. Jak za starych dobrych czasów. Oczywiście nie jest to konieczne, ale zawsze to na pewno nie wyjdzie. Damy go w dół, bo tu będzie gwóźdź łaty kalenicowej. Można śrubę sobie, można śrubami ciesielskimi, jak to woli, ale moim zdaniem jest to bardzo dobre połączenie i na pewno nie wyjdzie. Tu istnieje możliwość, żeby się, że możemy się ukuć, dlatego lepiej by było jednego, później drugiego. Ale ot i cała filozofia. Zeszlifować, zaimpregnować i tak wszystkie po kolei. Pewnie jak tam będzie jakaś szparka źle docięta, nic się nie stanie. Kto to będzie widział u góry, prawda? Od dołu. Tu też jest różnica troszeczkę w grubości krokwi, ale niczym to nie przeszkadza. Po przymocowaniu tych ostatnich krokwi, czyli tej, oczywiście towar już jest na górze wrzucony. Tu mamy trochę takie grubsze krokwie, a zarazem można by było powiedzieć jakieś tam podciągi do lukarny, bo na tym będzie oparta tu właśnie z przodu lukarna, część konstrukcji lukarny. Czyli dwie na przód idą, dwie na tył, u góry będą łączone na płatwi kalenicowej, która już tutaj sobie leży i czeka. Zaraz tam pokażę ją z góry.
Była deska okapowa, ale została zwiększona, bo tam było chyba dwadzieścia dwa na cztery czy pięć, a w tej chwili płatew kalenicowa jest dwadzieścia cztery na dziesięć. Tutaj jest przymocowane, tak jak widać jest to dopasowane. Zresztą jak tutaj wszędzie to w taki sam sposób. Pokazuję to nie po to, żeby się pochwalić, tylko po to po prostu jak to jest tutaj, jak to wygląda. Ciężko tą krokiew zawsze jest wyciąć w ogóle, bo no wiadomo, to jest nierówne drewno, ołówek, murłata może być troszkę grubsza i tak dalej. I wystarczy tam dwa trzy milimetry, nie będzie chciała wejść, ale tak jak widać tutaj jest wszystko dopasowane, jest po prostu jeden zamek, drugi u góry się łączy w kalenicy. No i tutaj, żeby to pasowało, bo jak będzie za nisko, też była krzywa. <clears throat> Tutaj miała taki łuk, ale tak jak widać jest to dopasowane. Zresztą tak jak i ta, i tamta. Tutaj z tej strony została również ta ostatnia zrobiona. Też w taki sam sposób to jest przymocowane, docięte. Wszystko pasuje. Trochę inny kolor ma, bo były dwie, ale były tak krzywe, że nie dało rady je po prostu zamontować i zostały zmienione. Zamówione drugie. Tutaj w tej chwili, tak jak widać, są zamontowane już. Wszędzie w kalenicy tam pasuje. Zamontowane są jętki, kleszcze. Nie wiem, jak to sobie tam kto nazywa. W każdym razie yy, dwoma wkrętami z boku i jeden od spodu. Kiedyś to się przybijało gwoździami, ale szkoda teraz ramienia, trzeba oszczędzać zdrowie i przejść na wkręty. Oczywiście nigdzie, nie wszędzie można je użyć, bo tak jak tutaj na przykład, to już mówiłem, są właśnie gwoździe i tam od czoła były dobite, wkręta nie da rady. Wejdę tam na górę chwileczkę. Tutaj właśnie zostały <clears throat> te dwie krokwie koszowe dobite Dwoma gwoźdźmi. Yy, tymi wkrętami talerzowymi by był problem, bo po prostu łepek by się nie ułożył. Gwóźdź jednak ma mniejszy trochę łepek i zawsze jakoś tam lepiej to zamocować. Płatew kalenicowa leży sobie ścięta tutaj pod kątem. Lekko sfazowałem tutaj, ponieważ może nie pasować, bo też jest różnica w grubości. Na przykład tutaj pasowało, ale tutaj jest ta troszeczkę grubsza, byłoby trzeba było ją może zeszlifować. Nie mam kątomierza, ale mimo tego jest tu kąt czterdzieści pięć stopni, więc tutaj też mamy czterdzieści pięć. Jest ona ścięta pod kątem dachu czterdzieści stopni. A dlaczego? No, później to wytłumaczę, bo chodzi tu, jeżeli jest taka gruba, dziesięć centymetrów jest tutaj, jeżeli łaty się przybije na końcu, rozstaw łat po prostu będzie za szeroki, żeby gąsior pokrył. Bo jeżeli była deska oryginalnie tam cztery centymetry, to wtedy by łaty ostatnie tam pasowały, ale tutaj trzeba to ścinać. No i lepiej to naciągać później, membranę na to. Zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Rusztowanie, rusztowanie oczywiście nie jest proste, bo tak jak widać jest to krzywe, ale krokwie docięte zrobią swoje, wyprostują to. No i teraz trzeba będzie unieść do góry na wysokość tą, co tutaj jest. Szyt nie jest wymurowany. Podeprze się to stemplem. Później ewentualnie jak trzeba będzie podrzucić, to się podniesie na tą płatę kalenicową, uniesie się do góry na stemplu, nic się nie stanie i się podrzuci tam tą poduszkę betonową. Yy, <clears throat> teraz tu już się uniesie do góry. Oczywiście mocowanie będzie tej płatwi również dwoma gwoźdźmi tutaj z tej strony obok tych. Tutaj w bok wejdą i tutaj z tej strony w bok. Dobra, trzeba to zamontować i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak to wygląda. Nawet pasuje. I to, co mówiłem, że te płaszczyzny dwie właśnie razem utworzą kąt i połać dachu. Połać dachu, nie kąt. Tutaj śruby, nie gwoździe, śruby z tej strony i z tej. Tutaj troszkę mi przeszedł na drugą stronę ten wkręt. Zeszlifowany i tutaj zeszlifowany, zasmarowany. Tak to wygląda. Ciekawością jest, wiadomo, że tego się tak nie wytnie idealnie, bo tutaj po pile nieraz się zatrzymywałem. Tutaj się tworzy właśnie taka linia. Jeżeli jest wszystko dobrze. Oczywiście nie jest ona ustawiona, ta płatew jest krzywa. Trzeba ją tam podeprzeć na stemplach do odpowiedniej wysokości i zabezpieczyć boki, boki, na boki łatami, a następnie dwie prowadzące tam krokwie zrobić. Przymocować w sumie, bo zrobione są. W sumie i dobrze, że tego szytu Nie był on robiony, bo jest możliwość łatwego dostępu do rusztowania i w następnej kolejności właśnie te krokwie ozdobne będą od czoła. Będzie to ładniej wyglądało, bo jeżeli by było tutaj, tak jak nad garażem wykonywane to, to po prostu by było widać tą płatę, a tak to zamaskowana ona będzie, co później pokażę. No i zostało to uniesione na stemplu i zabezpieczone płatą w równych odstępach od murłaty.